Donald Trump oficjalnie przyznał, że Stany Zjednoczone Ameryki nie są w stanie pokonać Chin w wyścigu technologicznym. W niespodziewanym posunięciu Trump wycofał swój zakaz sprzedaży mikrochipów przez amerykańskie firmy do Chin i dał firmie NVIDIA zielone światło na eksport zaawansowanego mikrochipu H20 do Chin, co oznacza 15 miliardów dolarów udziału w rynku. To ogromna zmiana w polityce Stany Zjednoczone Ameryki, obowiązującej przez dwie ostatnie administracje, zarówno Donalda Trumpa, jak i Joe Bidena. Zwrot o 180 stopni. To niesamowite, ponieważ przez lata rząd Stany Zjednoczone Ameryki głosił korzyści płynące z tłumienia i powstrzymywania Chin. Posłuchajcie Dawida Sachsa, głównego doradcy Trumpa do sztuczna inteligencja i kryptowalut, który wyjaśnia powody decyzji Stany Zjednoczone Ameryki.
Huawei staje się znacznie bardziej konkurencyjny, a jeśli oddasz cały chiński rynek Huawei'owi, to jest to ogromna dotacja dla nich, badań i rozwoju, prawda? To w zasadzie zmusza chińskie firmy potencjalnie skłonne używać H20 do korzystania z chipu Huawei'a. I zasadniczo po to, żeby wykryć błędy, rozwiązać problemy systemu Cloud Matrix i pomóc Huawei'owi w jego skalowaniu. Więc myślę, że jest tu mocny argument, że po prostu nie chcesz oddać Huawei'owi całego chińskiego rynku, kiedy NVIDIA jest w stanie konkurować o dużą część.
Sachs ma rację. Huawei umocnił się i stał bardziej odporny mimo amerykańskich sankcji. Z Chinami przypartymi do muru, inżynierowie Huawei nie tylko przetrwali, ale także innowowali tak szybko, że zmusili rząd Stany Zjednoczone Ameryki do zmiany podejścia. Nigdy więcej nie pozwolimy Chinom kupować amerykańskich chipów. Na podejście. Sprzedajmy trochę amerykańskich chipów Chinom, mając nadzieję, że Chińczycy przestaną tak szybko wprowadzać innowacje. Ale ten moment wykracza daleko poza mikrochipy. Magazyn Time ujawnił tę historię na początku tego miesiąca, pokazując, jak chińskie uniwersytety rozwijają się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, przez co wielu uważa, że Trump oddaje światowe przywództwo bezpośrednio Chinom. Prosta rzeczywistość jest taka, że Chiny rozwijają się w tempie niespotykanym dotąd w historii ludzkości i nadal dominują w większości najważniejszych sektorów technologicznych na świecie. Ale zaawansowane półprzewodniki to jeden z nielicznych obszarów, w których Stany Zjednoczone wciąż utrzymują swoją pozycję. W dzisiejszym materiale wyjaśnimy prawdziwy powód zaskakującej decyzji Donalda Trumpa i pokażemy, dlaczego ją podjął. Ta zmiana nie powstrzyma Chińczyków przed wprowadzaniem innowacji, a także ujawni ekscytującą okazję na rynku, z której możesz skorzystać dzięki temu trendowi. Zaczynajmy teraz. Decyzja Stanów Zjednoczonych o złagodzeniu ograniczeń i umożliwieniu większego napływu chipów NVIDIA do Chin została odebrana w Pekinie jako znaczący gest dobrej woli. Po zeszłomiesięcznych rozmowach handlowych w Londynie dostęp do zaawansowanych chipów i najnowocześniejszych technologii zawsze był na szczycie listy negocjacyjnej Chin.
Tymczasem Waszyngton skupiał się na jednej rzeczy. Chiny mają niemal całkowity monopol na kilka z tych minerałów ziem rzadkich, z których wiele jest niezbędnych w produkcji układów NVIDIA, które obecnie są eksportowane przez Stany Zjednoczone Ameryki. Posunięcie Trumpa wygląda na przemyślaną zagrywkę, mającą na celu odblokowanie dostępu do tych minerałów, których rząd Stany Zjednoczone Ameryki desperacko potrzebuje, aby utrzymać swoją machinę wojenną w ruchu. Niezależnie od tego, czy chodzi o wspieranie Ukrainy, Izraela czy wzmacnianie frontu na Pacyfiku, Pentagon potrzebuje tych surowców, aby pozostać operacyjnym. Ale nie chodzi tu tylko o metale ziem rzadkich, ale także o pieniądze. NVIDIA jest częścią tzw. Wielkiej Siódemki razem z Apple, Microsoftem, Amazonem, Alphabetem, Metą i Teslą. Te ogromne firmy niemal samodzielnie podtrzymują amerykański rynek akcji i są ogromnymi motorami wzrostu gospodarki Stany Zjednoczone Ameryki. Potencjalny wzrost udziału rynkowego NVIDIA o 15 miliardów dolarów mógłby wywindować giełdę w górę. A kiedy to się dzieje, to klasa miliarderów na tym zarabia. To obejmuje wielu ultrabogatych inwestorów z otoczenia Donalda Trumpa, którzy z pewnością są głównymi akcjonariuszami. Tak więc ta jedna decyzja o daniu firmie NVIDIA trochę swobody w Chinach zabija dwa ptaki jednym kamieniem dla Donalda Trumpa. Spełnia to naciski ze strony Pentagonu i zapewnia ogromne zyski elicie finansowej, którą Donald Trump zawsze stawiał na pierwszym miejscu. Metale ziem rzadkich jako karta przetargowa i szansa na rajd na Wall Street to układ, któremu Donald Trump nie mógł się oprzeć. I szczerze mówiąc, właśnie dlatego zwracamy uwagę na geopolitykę, ponieważ jak już wielokrotnie mówiłem na tym kanale, to, co dzieje się w Białym Domu, może wpływać na rynki i tworzyć okazje. Oto kolejny przykład z jednej z najszybciej rozwijających się branż. W zeszłym tygodniu w Stany Zjednoczone Ameryki świętowano Tydzień Kryptowalut, przynosząc wiele pozytywnych informacji o kryptowalutach. Ponieważ Bitcoin osiąga rekordowe poziomy, a Donald Trump mocno naciska na przyjęcie ustaw sprzyjających branży w Kongresie, kryptowaluty coraz częściej pojawiają się w głównym nurcie rozmów o finansach. Wystarczy wyszukać w Google hasło Bitcoin Treasury Strategy, a zobaczysz, że wiele firm, takich jak MicroStrategy i Tesla, zaczyna przeznaczać środki na kryptowaluty. Zamiast trzymać gotówkę, firmy teraz decydują się przechowywać bitcoina w swoich bilansach jako długoterminową formę przechowywania wartości i zabezpieczenie przed inflacją. Charles Schwab, dyrektor generalny, ogłosił plan uruchomienia handlu bitcoinem i Ether Spot na początku tygodnia. Ale w styczniu, gdy Trump zablokował sprzedaż mikrochipów do Chin, Chief Executive Officer N-V-IDIA Jensen Huang natychmiast poleciał do Pekinu. I mimo retoryki płynącej z Białego Domu, Jensen rozumie, jaka naprawdę jest rzeczywistość w Chinach i nie szerzy strachu ani nie wierzy w koncepcję zagrożenia ze strony Chin.
Zamiast tego skupia się na promowanej przez Chiny współpracy korzystnej dla obu stron, jednocześnie stanowczo dbając o interesy Stany Zjednoczone Ameryki. Jako obywatel Stanów Zjednoczonych nie mogę wystarczająco podkreślić, jak wielkie jest to zwycięstwo zarówno dla NVIDIA, jak i dla Chin. Jensen Huang powiedział, że nie obchodzi go, który model sztuczna inteligencja wygra. W idealnym świecie zarówno Stany Zjednoczone, jak i Chiny rozwijałyby przemysł sztuczna inteligencja, po prostu obie strony używałyby do tego układów N-V-I-D-I-A. Huang często chwalił szybki rozwój sztuczna inteligencja w Chinach, słusznie zauważając, że kraj ten posiada największą liczbę utalentowanych badaczy sztuczna inteligencja, stanowiąc dom dla 50% wszystkich naukowców tej dziedziny na świecie. W Chinach sztuczna inteligencja jest wykorzystywana we wszystkim, od zastosowań przemysłowych, przez zakupy internetowe, autonomiczne samochody, medycynę, aż po rolnictwo. W rezultacie wiele chińskich firm zaczęło składać zamówienia na te układy scalone, w tym chińscy giganci technologiczni ByteDance i Tencent. Jak zauważył Huang podczas swoich wizyt, sztuczna inteligencja stała się podstawowym zasobem, takim jak woda, energia czy internet. Fakt ten jest szczególnie widoczny w Chinach, gdzie sztuczna inteligencja jest już wykorzystywana w nowatorski, niezrealizowany jeszcze na Zachodzie sposób. Pogląd dyrektora generalnego na handel i współpracę między tymi dwoma krajami stanowi idealny model na przyszłość. I doprowadziło to do tego, że został nazwany najlepszym amerykańskim ambasadorem relacji amerykańsko-chińskich. Wystarczy spojrzeć, jak Jensen reaguje na chińską technologię i
Elektryczne auta mają najlepszą technologię na świecie. Czy rozważasz zakup? Ja. Bardzo bym chciał, bardzo bym chciał. Niestety nie jest to dostępne w Stanach Zjednoczonych. Ale to nasze nieszczęście, nie wasze. Powiedziałbym, że pojazdy elektryczne w Chinach są prawdopodobnie w ostatnich 5 latach najbardziej zaskakujące dla świata pod względem
postępu. Zamiast wierzyć w sianie strachu, Huang dostrzega, że chińska technologia nie jest zagrożeniem, lecz ogromną szansą na obopólnie korzystną współpracę między dwoma krajami. W tej wizji chińskie firmy motoryzacyjne wchodzą na rynek Stany Zjednoczone Ameryki, a amerykańscy klienci zyskują tanie, nowoczesne i ekologiczne samochody z amerykańskimi chipami N-VIDIA. To podręcznikowy przykład tego, co jest możliwe, gdy dwie największe gospodarki wybierają współpracę zamiast konfrontacji. Główne media często mówią o wyścigu technologicznym z Chinami, ale bądźmy szczerzy. Branże technologiczne, które ukształtują przyszłość świata, jasno ukazują prawdę. Obiektywnie rzecz biorąc, Stany Zjednoczone nie mają konkurencji. Spójrzmy na pojazdy elektryczne, które bez wątpienia są przyszłością transportu. Chińskie pojazdy elektryczne co roku wprowadzają innowacje i oferują produkty najwyższej jakości na rynku, jednocześnie utrzymując przystępne ceny dla każdego poziomu konsumenta. Nowy SUV Xiaomi sprzedał zadziwiające 20 tysięcy zamówień przedpremierowych w 3 minuty, a godzinę po uruchomieniu sprzedaży osiągnął imponujące 289 tysięcy sprzedanych egzemplarzy. To nie tylko dlatego, że to niesamowity produkt, ale także dlatego, że samochód kosztuje zaledwie 35 tysięcy dolarów amerykańskich. Xiaomi to jedna z wielu chińskich firm osiągających ogromne sukcesy. Jaka jest na to reakcja Ameryki? Jedna firma, Tesla, marka tracąca udziały w rynku światowym, głównie z powodu bardzo niepopularnych działań swojego prezesa, Elona Muska. Cybertruck, niegdyś promowany jako przyszłość elektromobilności, obecnie jest wyśmiewany jako jedna z największych klęsk w dziejach motoryzacji. Sprzedaż obecnie praktycznie nie istnieje, ponieważ Cybertruck jest pełen wad konstrukcyjnych, objęty licznymi akcjami serwisowymi i zalega niesprzedany na wielu placach dealerskich. Wypada gorzej niż 91% pojazdów sprzedanych w 2024 roku. Większości Amerykanów nie stać na samochód elektryczny, a nawet jeśli ich stać, to nie chcą tego, co jest dostępne na rynku. W rzeczywistości jedynym powodem, dla którego Tesla wciąż istnieje, jest to, że Stany Zjednoczone nie dopuściły chińskich samochodów elektrycznych na amerykański rynek. To wszystko jasno pokazuje, że nie ma nawet wątpliwości, kto jest numerem jeden w dziedzinie pojazdów elektrycznych. A jeśli chodzi o pociągi, myślę, że wszyscy wiemy, że historia jest taka sama. Ostatnio wiralem stał się tweet sfrustrowanego Amerykanina, który ogłosił: jak możesz jako prawdziwy Amerykanin pozwalać, by Chiny wyprzedzały nas w wyścigu technologicznym w transporcie? Ale według jakiego kryterium można to w ogóle nazwać wyścigiem? Od 2008 roku Chiny zbudowały 48 tysięcy kilometrów kolei dużych prędkości, a do końca 2025 roku spodziewane jest przekroczenie 50 tysięcy kilometrów. Tymczasem Stany Zjednoczone mają obecnie dokładnie 0 mil kolei dużych prędkości w całym kraju. Jedyną konkurencją dla Chin są one same. Chiny zaprezentowały nowe pociągi maglev, które będą poruszać się z prędkością 600 km/h, 373 mph. Dzięki temu dystans między Pekinem a Szanghajem będzie można pokonać w zaledwie 2,5 godziny. To szybsze niż podróż samolotem, biorąc pod uwagę dodatkowe czynności z nią związane. Ta niezwykła przemiana w podróżowaniu pociągami jest dla mnie osobiście ważna, ponieważ doświadczyłem jej na własne oczy. Pamiętam tę samą podróż pociągiem, gdy pierwszy raz przyjechałem do Chin w 2007 roku. W czasie pierwszej podróży z Szanghaju do Pekinu spędziłem 13 godzin siedząc na twardym, drewnianym siedzeniu przez całą noc w pociągu. Pociąg był bardzo wolny, ciasny i szczerze mówiąc niezwykle niewygodny. Jednak przejście od podstawowych pociągów do maglev, rywalizujących prędkością z samolotami pasażerskimi w mniej niż 20 lat, to naprawdę imponujące osiągnięcie. I jest to dowód na to, jak szybko technologia rozwija się w Chinach. Ale tak naprawdę to dotyczy praktycznie każdej branży przyszłości, nie tylko pociągów i samochodów. Zastanów się, kiedy ostatnio zauważyłeś wyraźną zmianę w swoim iPhone'ie?
Tymczasem firmy takie jak Huawei i Xiaomi wprowadzają innowacje każdego roku, takie jak eleganckie, potrójnie składane telefony i zupełnie nowe systemy operacyjne. W sieci wiralowo rozeszły się nagrania prezentujące nową funkcję Huawei, umożliwiającą bezdotykowe udostępnianie plików poprzez chwytanie ich i upuszczanie na wybrane urządzenie. Najbardziej niesamowite jest to, że wszystkie te przyszłościowe technologie wymagają ogromnych nakładów energii. Zamiast uznać ten fakt i rozbudowywać swoje źródła energii, Stany Zjednoczone przez dekady pozostawały w stagnacji, jeśli chodzi o wytwarzanie energii. W tym samym czasie Chiny były dobrze przygotowane, osiągając wykładniczy wzrost produkcji energii dorównujący tempu innowacji technologicznych. Podczas gdy Stany Zjednoczone podwajają wysiłki w wydobyciu paliw kopalnych, co jest toksycznym przemysłem o policzonych dniach, Chiny idą w zupełnie przeciwnym kierunku. Widzowie kanału wiedzą o ciągłych optymistycznych doniesieniach o przełomach Chin w energii odnawialnej. W ostatnim roku poruszaliśmy tematy reaktorów fuzyjnych, torowych oraz wielkich projektów infrastrukturalnych związanych z hydroenergetyką, energią słoneczną i wiatrową. Szczerze mówiąc, te projekty zmienią przyszłość zależności naszego świata od energii. Ale ponownie nasuwa się pytanie, gdzie jest konkurencja? Kiedy ostatnio słyszałeś o nowym wiodącym modelu elektryka Stany Zjednoczone Ameryki, nowe pociągi dużych prędkości i nowoczesne technologie energii odnawialnej, to się po prostu nie dzieje. A teraz, gdy wydano zielone światło na sprzedaż chipów NVIDIA do Chin, to jest de facto przyznanie, że nawet najsilniejsza pozostała przewaga Ameryki w technologii mikrochipów ma już policzone dni. Teraz, gdy zaawansowane chipy NVIDIA są znów dopuszczone w Chinach, może to zaszkodzić firmom takim jak Huawei. Jest to możliwe, że obrócą się one przeciwko NVIDII? Szczerze mówiąc, odpowiedź brzmi nie, ponieważ z chińskiego planowania wynika coś przeciwnego. Chiny nie przestaną się rozwijać przez NVIDIA. W rzeczywistości jestem całkowicie przekonany, że Chiny opracują krajowe chipy, które dorównają lub nawet przewyższą te obecnie produkowane przez Stany Zjednoczone Ameryki i Tajwan w przyszłości. To tylko kwestia czasu. Chińscy przywódcy nie są naiwni, a ostatnie 8 lat pokazało im, że amerykańska polityka jest niestabilna i podatna na nagłe zwroty. Chińscy przywódcy rozumieją, że strategiczna niezależność pozostaje kluczowa. I właśnie dlatego rozwijanie zaawansowanych krajowych możliwości produkcji chipów pozostaje priorytetem narodowym dla Chin. I dlatego Chińczycy po prostu nie zdejmą nogi z gazu. Czy nam się to podoba, czy nie, Chiny nigdzie się nie wybierają. To nie jest zagrożenie, które można powstrzymać. To globalna siła, która już nadeszła i przekształca świat. W tej chwili, DD. Im szybciej Waszyngton i Wall Street to zaakceptują, tym szybciej zaczniemy budować przyszłość działającą dla wszystkich. To, czego jesteśmy teraz świadkami w przypadku NVIDII, jest dowodem na to, że współpraca działa. To nie wrogość, lecz współpraca prowadzi do prawdziwych sukcesów dla firm i zwykłych ludzi. Ta umowa to sukces dla NVIDII, sukces dla Chin i sukces dla Stanów Zjednoczonych. Ale co najważniejsze, to zwycięstwo dla idei, że dwie największe gospodarki świata nie muszą być uwikłane w grę o sumie zerowej.
Ponieważ, jak często powtarzam na tym kanale, kiedy Stany Zjednoczone i Chiny współpracują, cały świat na tym zyskują. Nie tylko w zyskach i produkcji, ale w postępie samej cywilizacji. Czas być szczerym. Pomysł oddzielenia się zawsze był fantazją. Globalna gospodarka tak nie działa i nigdy tak nie działała. Łańcuchy dostaw, talenty i innowacje są ze sobą głęboko powiązane. A jeśli poważnie myślisz o byciu częścią przyszłości, po prostu nie możesz ignorować Chin. To główny powód, dla którego Donald Trump musiał wycofać się ze swojej decyzji. I teraz pozwala najważniejszej amerykańskiej firmie technologicznej na dostęp do najcenniejszego rynku na świecie. Wszyscy, jeśli poważnie myślicie o byciu częścią przyszłości, nie możecie sobie pozwolić na ignorowanie Chin. Musicie być na miejscu. Musicie zobaczyć to na własne oczy. I właśnie dlatego wróciłem tego lata do Chin, żeby przekazać wam historie z pierwszej ręki, o których nikt inny nie mówi. Jak zawsze dziękuję wam za nieustające wsparcie i ogromne podziękowania dla Hyperbit Technologies za sponsorowanie dzisiejszego ważnego odcinka. Jeśli jesteś optymistycznie nastawiony do branży kryptowalut, tak jak ja, i chcesz uzyskać ekspozycję na ten rynek poprzez jedną firmę, uważam, że Hyperbit Technologies to świetny wybór. Proszę poświęcić chwilę na przeczytanie zamieszczonej w opisie prezentacji dla inwestorów.